Bardzo pozytywna gra kontrolna i ja jestem z poziomu tego meczu zadowolony, z wymagającym rywalem, a postanowiliśmy sobie, że w tym okresie przygotowawczym tylko z takimi zespołami będziemy się spotykać i tylko na tym materiale, który mamy po spotkaniu, będziemy bazować, jeśli chodzi o planowanie naszej gry w tym sezonie, bo na tle takiego zespołu jak Rumuni dzisiaj kilka rzeczy uwypukliło się, kilka było bardzo dobrych. Natomiast w przebiegu całego spotkania, może oprócz pierwszych 10 minut i indywidualnego błędu naszego bramkarza, możemy być zadowoleni. Pierwsza połowa wyrównana, druga nasza przewaga, praktycznie przeciwnik zagroził w drugiej połowie raz naszej bramce. Szkoda, że nie udało się strzelić, ale jeśli mamy na czymś budować optymizm, to na jakości grze z takim przeciwnikiem, z jakim mieliśmy przyjemność dzisiaj się spotkać. Dużo dobrych momentów, dużo zaangażowania, nowi zawodnicy co najmniej poprawnie, więc pracujemy dalej. Kolejny wymagający rywal już niedługo, kolejne materiały do przemyśleń i zebrane spostrzeżenia już przed meczem ze Śląskiem Wrocław.
W dzisiejszym sparingu nie wystąpił m.in. Adam Marciniak i Krzysztof Pilarz. Jakie były tego przyczyny?
Zmagają się z drobnymi urazami, woleliśmy dzisiaj nie ryzykować. Szansę dostali inni oraz zawodnik testowany, czyli Fernando. Także Adamowi i Krzyśkowi daliśmy dzisiaj odpocząć.
A jakby pan szerzej ocenił występ tego testowanego Brazylijczyka?
Ogromne problemy z komunikacją i to jest największy problem tego piłkarza. Bardzo dobra lewa noga, dobry piłkarz, jeśli chodzi o pojedynki 1 na 1, troszkę słabiej, jeśli chodzi o dyscyplinę taktyczną i poruszanie się po boisku. Niezły techniczny skrzydłowy, ale myślę, że więcej będziemy mogli powiedzieć po następnym sparingu.